Wokół mnie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie gubię się w bałaganie, nie tonę w bagnie, bo to natura pozwala mi żyć naturalnie. Wokół ciebie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie zgub się w bałaganie, nie utoń w bagnie. To natura pozwoli ci żyć naturalnie. Nie wiem jak ty, ja tam wolę góry, lasy. Wystawić głowę i patrzeć z góry na syf. Widzę często syfu napływ. Brzydzę się, bo to zły ma wpływ na piękną, dziką naturę i nas samych. Jak tak dalej pójdzie, to z nią szybko przegramy. Wszędzie coraz to lepsze technologie, coraz to większe markety za rogiem. Więcej na głowie, gdzie natura za okiem. Poszła w ogień z Bogiem, a wina bokiem. Bo kieszenie, panie, za głębokie, a tak chciałeś na polanie za blokiem. Usiąść sobie, poczuć zapach młodości, powiew świeżości, smak wolności. Odsapnąć, bo ciągle pości, a od złych wiadomości masz już dość. Pora naładować baterię. Każda okazja dobra wakacje, urlop, świetna ferie. Woda napoi, ogień ogrzeje, powietrze, żyć pozwoli, ziemia nakarmi ciebie. Wokół mnie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie gubię się w bałaganie, nie tonę w bagnie, bo to natura pozwala mi żyć naturalnie. Wokół ciebie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie zgub się w bałaganie, nie utoń w bagnie. To natura pozwoli ci żyć naturalnie.
Płynę czółnem w dół, czarną hańczą, mijam konary, w szuwary wpadam stamtąd. Muszę wydostać się jak najprędzej, inaczej wmucą mnie komary wstrętne. W czółnie wędkę mam może połowie lub z chłopami ze wsi rąbnę po połowie. Życie wiodę oparte na szacunku do darów natury, ludzi i ich kultur. Jestem swój chuj, nie dyrektor kutas, zdobywam babią górę w sportowych butach. Buta, robię czasem niezły użytek, znajduję drewienko, strugam jakąś płytę. Robię płytę nową, gdy wyjdzie stara, gdy jestem w mieście, bujam się po barach. Zarażam innych miłością do jezior, od stycznia do grudnia trwa u mnie sezon. Szerząc kulturę hip-hop z ludźmi lasu, podróżuję na pałę bez atlasu. Nie mam czasu na fame i inne gówna, sprawdzam, gdzie mnie nie było, jadę to wyrównać.
Wokół mnie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie gubię się w bałaganie, nie tonę w bagnie, bo to natura pozwala mi żyć naturalnie. Wokół ciebie wszystko co najlepsze. Woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie zgub się w bałaganie, nie utoń w bagnie. To natura pozwoli ci żyć naturalnie. O, żyć chcę naturalnie. Diddy daddy boy.
Co rób? Why? Grubson właśnie tu. Haha, góry, lasy, morza, szum. Trzoda tu, naturalnie. Jak tu ładnie.
Ta, pewnie. Zostaw wiadomość, zostaw wiadomość. No ale dobra, jak tak chcesz, to... Rahim, kurwa, ja myślałem, że ty jesteś moim serdecznym kolegą, a ty mnie w takie gówno wpakowałeś, wiesz co? Stary, ja już z nimi nie mogę. Kurwa, spóźniają się. Stań, zatrzym się, weź piwko, może zapalimy, siku co chwilę. Stary, nie, no to po prostu jestem na... Kurwa, na krańcu załamania nerwowego. No, wykończyłeś mnie. Wykończyłeś mnie, kurwa. Stary, no po prostu, no nie mam siły, no. Ten Grubson. Myślałem, że razem coś fajnego zrobimy. Jak to się tą pętlę wiązało? Jak? Stary, nie mam siły, nie, po prostu... Koniec, no jest kurwa koniec. Koniec. Aaaa, pelikany, kurwa, trzoda crew. Parchy, jedziemy na wakacje, pyk!